Czy kiedykolwiek próbowałeś zbliżyć się do Boga, ale czułeś, że twoje modlitwy są puste, że uderzają w sufit i odbijają się od Niego? Czy kiedykolwiek pościłeś i myślałeś, że robisz wszystko dobrze, ale w głębi duszy czułeś, że po prostu głodzisz się? Nie jesteś sam. Wiele osób doświadcza dokładnie tego samego. Prawdą jest, że post jest jedną z najpotężniejszych broni duchowych, jaką dał nam Bóg, ale prawie nikt nie zdradził ci sekretu, który się za tym kryje. Nie chodzi o rytuał. Nie chodzi o religijność. Chodzi o prawdziwą bliskość z Ojcem, przemianę życia i odpowiedzi, które wcześniej wydawały się odległe. Dziś dowiesz się tego, czego nigdy ci nie powiedziano o poście. Zrozumiesz, dlaczego, jeśli wykonujesz post poprawnie, zrywa on łańcuchy, oczyszcza umysł, wzmacnia ducha i łączy cię z niebem jak nigdy dotąd. Jeśli masz dość powierzchownej wiary, modlitw, które nie przynoszą żadnych rezultatów i czujesz, że potrzebujesz czegoś więcej. Przygotować. To, co zaraz usłyszysz, może odmienić twoją relację z Bogiem na zawsze. Pozostań z nami do końca filmu. A jeśli chcesz poznać więcej odkrywczych i fascynujących opowieści biblijnych, nie zapomnij sprawdzić, czy już subskrybujesz ten kanał. Znajdziesz tu bowiem kilka filmów, które pomogą ci zrozumieć najbardziej fascynujące historie z Biblii. Wyobraź sobie przez chwilę, że musisz zrezygnować z czegoś niezbędnego, jak na przykład jedzenia. Nie z powodów zdrowotnych ani dlatego, że ktoś polecił mi jakąś nową, modną dietę. Ale tak, jest jeszcze głębszy powód – chęć zbliżenia się do Boga. Oto prawdziwe znaczenie biblijnego postu. W Biblii post nigdy nie oznaczał tylko powstrzymania się od jedzenia. Był to dobitny sposób pokazania, jak poważnie ktoś szukał obecności Pana. To było tak, jakby ta osoba mówiła: Panie, bardziej niż pokarmu dla mojego ciała, potrzebuję pokarmu Twojej obecności. Potrzebuję usłyszeć Twój głos. Potrzebuję, abyś mnie zobaczył i dotknął. W przeciwieństwie do powszechnych diet, które koncentrują się na efektach fizycznych, takich jak utrata wagi czy poprawa zdrowia, post duchowy wykracza poza ciało, jest aktem duszy. Gest pokory, poddania się i duchowego głodu. A ten głód nie jest głodem jedzenia, lecz głodem Boga. W historii biblijnej widzimy uderzające przykłady tego zjawiska. Mojżesz pościł przez czterdzieści dni na górze Synaj, zanim otrzymał tablicę prawa. Nie był tam, żeby schudnąć, ani z próżności. Stanął przed Bogiem, szukając Jego wskazówek, objawienia i świętości. Kiedy Dawid zgrzeszył, przywdział wór i pościł, prosząc o miłosierdzie. Był to post pokutny. Cichy krzyk, w którym słowa nie potrafiły wyrazić tego, co czuła dusza. A potem pościł, bo jego duch mówił głośniej niż ciało. A być może najbardziej znanym przykładem jest Jezus. Zanim rozpoczął swoją posługę, został wyprowadzony na pustynię.
Tam spędził czterdzieści dni i czterdzieści nocy, nie jedząc. Ale w tym momencie, gdy wróg próbował go osłabić, Jezus był silniejszy duchowo niż kiedykolwiek. Ponieważ post łączył go bezpośrednio z Ojcem, wzmacniał jego misję i przygotowywał jego ducha na wyzwania, które go czekały. Na tym właśnie polega biblijny post. Odwraca naszą uwagę od świata i kieruje nasze serca bezpośrednio ku Bogu. Nie chodzi o pokazanie świętości, ani o zaimponowanie innym. To intymna, często tajemnicza chwila, w której ciało milczy, a duch przemawia. W dzisiejszym świecie, mimo że żyjemy w ciągłym pośpiechu, hałasie i rozproszeniach, post nadal pozostaje jednym z najskuteczniejszych sposobów, aby uciszyć otaczający nas świat i wyraźnie usłyszeć głos Boga. Uczy nas mówić nie temu, co chwilowe, i tak temu, co wieczne. Kiedy pościmy celowo, z modlitwą i szczerością, pokazujemy, że jest coś ważniejszego niż potrzeby ciała. Jest to obecność Boga, jest to komunia z Nim, jest to kierunek, który może nam wskazać tylko Duch. W ten sposób post staje się cenną praktyką duchową. Nie po to, by przeobrazić ciało, ale by ukształtować duszę. Ale teraz powiedz mi coś. Czy kiedykolwiek zastanowiłeś się, dlaczego ktoś miałby rezygnować z jedzenia czegoś tak niezbędnego po prostu po to, aby szukać Boga? Jaka jest prawdziwa siła tego zjawiska? Jeśli ten pierwszy punkt dotyczący postu jako dyscypliny duchowej w jakiś sposób cię poruszył, napisz w komentarzu. Czy kiedykolwiek pościłeś? Jakie było to doświadczenie? Jeśli nigdy nie pościłeś, podziel się swoją największą wątpliwością lub trudnością z tym związaną. Będzie mi miło czytać i odpowiadać. A teraz zobaczmy, co Jezus wyjawił na temat prawdziwej tajemnicy i celu, jaki kryje się za postem. Będziesz zdumiony sposobem, w jaki On tego nauczał. W jednym ze swoich najgłębszych nauk, wygłoszonym podczas słynnego kazania na górze, Jezus otworzył oczy tłumowi na coś, czego do tej pory wielu nie rozumiało. Prawdziwa wartość postu nie leży w tym, co widać na zewnątrz, ale w tym, co ukryte w sercu. Powiedział wyraźnie: ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie pokazywano ci, że pościsz. Ewangelia Mateusza sześć, siedemnaście myślnik osiemnaście. Innymi słowy, Jezus uczył nas, że post nie jest etapem. Nie chodzi o to, żeby przyciągać uwagę, ani żeby wydawać się bardziej duchowym od innych. Za czasów Jezusa wielu faryzeuszy pościło dwa razy w tygodniu, ale czynili to w sposób ostentacyjny. Chodzili po ulicach z wyczerpanymi twarzami, zaniedbanymi ubraniami i wyrazem cierpienia na twarzy. Wszystko po to, by inni mogli powiedzieć: spójrz, jaki on pobożny.
Ale Jezus był bezpośredni. Jeśli pościsz po to, żeby ludzie cię widzieli, to będzie to jedyna nagroda, oklaski ludu i nic więcej. Ale prawdziwy post, cóż, on odbywa się w tajemnicy. W ciszy pokoju, z dala od ciekawskich oczu, widzi tylko Bóg. Dzieje się tak, gdy dusza rozmawia z Ojcem w zaciszu domowym, gdy nie ma potrzeby nikomu niczego udowadniać. Jezus pokazuje nam, że ważniejsza od liczby dni i złożonych ofiar jest motywacja, jaka kryje się za postem. Ważniejsze jest dlaczego niż ile. Nie ma sensu nie jeść, jeśli twoje serce jest pełne dumy i próżności. Nie ma sensu spędzać godzin na abstynencji, jeśli celem jest jedynie zrobienie wrażenia. Post, który porusza serce Boga, to post podejmowany szczerze. Taka, która wypływa z pragnienia zbliżenia się do Niego, usłyszenia Jego głosu, szukania wskazówek, pocieszenia i pokuty. Jest tak szybki, że nikt go nie widzi, a w niebie robi hałas. Gdy ktoś pości w pokorze, nie szukając poklasku, Bóg, który widzi w ukryciu, obiecuje nagrodę otwarcie. Nagrodą tą może być pokój, odpowiedzi, duchowe wzmocnienie, rzeczy, których nie można kupić za pieniądze i których ludzkie oko nie jest w stanie zmierzyć. SekretPostu leży zatem w sercu, w ciszy między tobą a Bogiem. Moment, w którym motywacja jest czysta, a pragnienie szczere. Takiego właśnie postu oczekuje Pan, prostego, szczerego i pełnego prawdy. Na długo przed naukami Jezusa post stanowił część duchowego życia ludu Bożego. Nie była to tylko indywidualna praktyka, ale i zbiorowa, a w pewnych momentach stawała się czymś świętym, uroczystym i pełnym znaczenia. Jednym z najważniejszych momentów, w którym pojawił się post, był Dzień Przebłagania, znany do dziś jako Jom Kippur. Tego dnia zatrzymał się cały lud izraelski. Dosłownie. Nie było pracy, nie było jedzenia. Zapadła cisza. Na ulicach zrobiło się spokojniej. Powietrze zdawało się być przepełnione czcią. Nadszedł czas, by zajrzeć w głąb siebie, uznać swoje błędy i prosić Boga o przebaczenie. Ten dzień nie był taki jak każdy inny. Był najświętszym dniem roku. Arcykapłan, jedyny, który miał prawo wstępu do najświętszego miejsca świątyni, do miejsca najświętszego, składał ofiarę w imieniu całego ludu. Wziął krew ofiarowanego zwierzęcia i przedstawił ją Bogu jako symbol pokuty i prośby o przebaczenie. Był to głęboki moment pojednania między Bogiem a ludźmi. A dlaczego pościć w tym dniu? Ponieważ post był zewnętrznym znakiem wewnętrznego nastawienia. Kiedy ktoś pościł, okazywał pokorę, skruszenie i poddanie. To było jak powiedzenie: Panie, nie jesteśmy tutaj, ponieważ na to zasługujemy. Jesteśmy puści, potrzebujemy Twojego miłosierdzia. Rezygnujemy z jedzenia, ponieważ potrzebujemy Ciebie bardziej niż chleba.
W Jom Kipur wszyscy pościli razem. Mężczyźni, kobiety, młodzi, starzy. Był to post ogólnokrajowy. Nie była to tylko praktyka religijna, ale wyraz jedności, cały lud klęczał przed Panem jak jeden mąż. Oprócz Dnia Przebłagania, Stary Testament wspomina o innych okazjach, w których post praktykowano w ważnych celach, jako formę prośby o pomoc w czasie wojny, jako formę poszukiwania boskiego przewodnictwa lub jako znak żałoby po wielkich tragediach. Jednak we wszystkich tych przypadkach post miał jeden, zasadniczy cel. Był drogą do zbliżenia się do Boga. To nie była dieta, ani pusty rytuał. Było to szczere oświadczenie. Boże, bez Ciebie nie możemy iść dalej. W Starym Testamencie post oznaczał coś więcej niż tylko rezygnację z jedzenia. Oznaczał on pozwolenie, aby obecność Boga dotknęła serca, oczyściła je i odnowiła. Post wydaje się prosty, gdy tylko usłyszysz to słowo. Jednak każdy, kto tego spróbował, wie. Post to trudna podróż, która oddziałuje na ciało, umysł, a zwłaszcza na serce. Nie chodzi tylko o to, żeby nie jeść. Przygotowuje cię to do czegoś głębszego, do całkowitego poddania się Bogu. Dla tych, którzy nigdy wcześniej nie pościli, pierwszy krok może wydawać się onieśmielający. Organizm narzeka w pierwszych godzinach. Pojawia się głód, pojawiają się bóle głowy, pojawia się zmęczenie. A umysł, przyzwyczajony do rozproszeń i rutyny, zaczyna szukać wymówek. Czy to naprawdę konieczne? Mogę to zrobić później, tylko dziś nic nie zmieni. Tu właśnie pojawia się istota przygotowania. Przede wszystkim ważne jest, aby mieć jasny cel. Poszczenie bez znajomości powodu jest jak chodzenie po pustyni bez kierunku. Musisz wiedzieć, czego szukasz w tym czasie poświęcenia. Czy prosisz o odpowiedź? Do renowacji? Dla większej zażyłości z Bogiem. Znajomość przyczyny wzmacnia ducha, gdy ciało zaczyna słabnąć. Następnie przychodzi czas na praktyczne planowanie. Nie ma potrzeby zaczynać od długich postów trwających dwudziestu czterech lub czterdziestu dni, zwłaszcza jeśli nigdy ich nie praktykowałeś. Zacznij od czegoś bardziej przystępnego. Pość przez jeden posiłek, przez pół dnia, a nawet przez częściowy post, jak czynił prorok Daniel. Najważniejsza jest nie długość trwania, ale intensywność przekazu. Równie istotne jest przygotowanie środowiska. Zrób sobie chwilę wytchnienia. Unikaj rozpraszania uwagi. Jeśli to konieczne, poinformuj o tym osoby bliskie, aby uszanowały moment twojej konsekracji. Pamiętaj, post wymaga zaangażowania i powagi. Ale największym wyzwaniem nie jest pusty żołądek, ale rozproszone serce. Łatwo jest pozwolić, by czas upłynął i nie wykorzystać tej chwili zgodnie z jej prawdziwym celem – szukaniem Boga. Dlatego w czasie postu karm się słowem, módl się intensywnie, odłącz się od wszystkiego, co cię rozprasza i zanurz się w boskiej obecności.
Post jest walką nie z jedzeniem, ale ze wszystkim, co próbuje zająć miejsce Boga w naszym życiu. Jak każda bitwa, wymaga przygotowania, skupienia i wiary. Post w pojedynkę może być skuteczny, ale post w grupie przypomina rozpalanie wielu pochodni w ciemności. Ciepło wzrasta, światło się rozprzestrzenia, a siła się mnoży. Wyobraź sobie przez chwilę, że post jest jak spacer długą, cichą drogą. Gdy jest się samemu, droga może wydawać się samotna, a wyzwania stają się coraz poważniejsze. Ale kiedy ktoś idzie obok ciebie, coś się zmienia. Podróż staje się bardziej znośna. Pojawiają się słowa otuchy, wspólne modlitwy, a nawet kojąca cisza. Oto siła grupowego postu. W Biblii widzimy wyraźne przykłady tego. Kiedy mieszkańcy Niniwy usłyszeli przesłanie proroka Jonasza, wszyscy, od króla do najuboższych, zjednoczyli się w poście i pokucie. Zbiorowy krzyk poruszył serce Boga i całe miasto zostało oszczędzone. Nie był to post jednej osoby. Było to zjednoczenie skruszonych serc, podążających razem w poszukiwaniu miłosierdzia. Za czasów Esterii, gdy jej ludowi groziła zagłada, poprosiła ona wszystkich Żydów, aby pościli z nią przez trzy dni. Jego osobista modlitwa nie wystarczyła. Wiedziała, że gdy wielu ludzi jednoczy się w jednym celu, niebiosa poruszają się z potężną siłą. Gdy dwie lub więcej osób pości razem, następuje odnowienie motywacji. W chwilach słabości jedno wzmacnia drugie. W chwilach zwątpienia jedno przypomina drugiemu o celu. Gdy modlitwa staje się nudna, ktoś w pobliżu odnawia płomień szczerymi słowami i żywą wiarą. Ponadto post w grupie sprzyja głębszemu skupieniu duchowemu. To tak, jakby wszyscy byli dostrojeni do tej samej częstotliwości i modlili się o coś wspólnego. O uzdrowienie, odpowiedź, o wskazówki, o wybawienie. A ta jedność w duchu ma szczególną moc przed Bogiem. Oczywiście, post nadal jest intymną sprawą między tobą a Bogiem, ale dzielenie się tą podróżą z kimś innym może sprawić, że stanie się ona jeszcze bardziej znacząca i satysfakcjonująca. W końcu, jak napisano, lepiej jest dwóm niż jednemu, bo jeśli upadnie, jeden drugiemu pomoże. Kaznodziei Salomona cztery, dziewięć myślnik dziesięć. Ostatecznie post nie polega tylko na niejedzeniu. Chodzi o to, by zrezygnować z czegoś ziemskiego, aby dotknąć tego, co wieczne. Jest to intymna rozmowa z Bogiem, w której nie zawsze potrzebne są słowa, lecz szczerość serca jest wyraźnie słyszalna. To wtedy, gdy mówisz, Panie, bardziej niż jedzenia, potrzebuję Ciebie.
W trakcie tej podróży zobaczyliśmy, że post jest czymś więcej niż tylko praktyką religijną. Ma ona głębokie korzenie w Starym Testamencie, a jej cele obejmują pokutę, poświęcenie, poszukiwanie wskazówek i wstawiennictwo za innych. Dowiadujemy się, że sposób, w jaki pościmy pokornie, w tajemnicy i z właściwym sercem, ma o wiele większe znaczenie niż czas trwania postu lub zewnętrzna ofiara. Rozumiemy również, że gdy wspólnie z innymi pościmy, moc tej praktyki się mnoży. Ale być może najważniejszą rzecz, jaką ujawnia post, jesteś ty sam. Ujawnia to, co ukryte. Lęki, dumę, niecierpliwość, pragnienia, potrzeby. Post pomaga ci wyraźniej słyszeć głos Boga. Przywraca nas do centrum Jego woli, z dala od rozproszeń, które tak bardzo otaczają nas w naszym codziennym życiu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie pragnie więcej. Więcej intymności, więcej wskazówek, więcej obecności Boga. Więc nie odkładaj tego na później. Zacznij od małych rzeczy. Zacznij od szczerości. Nie ma znaczenia, czy jest to twój pierwszy post, czy masz już doświadczenie. Liczy się intencja twojego serca. Bo kiedy jesteś gotów szukać Boga całym sercem, nawet na pusty żołądek, On wypełnia twoją duszę. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału aż do tego momentu. Nie zapomnij sprawdzić, czy już go subskrybujesz, aby nadal otrzymywać treści, w których przedstawimy więcej fascynujących historii biblijnych. Niech Bóg błogosławi Twoje życie.